Siema, jaki powitam serdecznie, Kacper Midla Fansportu, a z nami nie kto inny, tylko Denis Załęcki. Siema.
Siemanko, cześć.
No, to mocno walisz, tak jak powiedział Pasta, także nic się nie zmieniło.
Tak, teraz dwa razy mocniej. Jeszcze z pastą ważyłem 111 kg. Nie byłem tak dynamiczny, a teraz ważę 105, 106, zależy jak sobie zjem. Teraz jestem bardzo dynamiczny. Wiesz co, miałem w banie od ostatnie 2 lata, że bycie dużym, bycie silnym takim ten, to wydaje mi się, że jestem najsilniejszy i tak dalej.
Czyli co?
Ale to nie jest, to jest gówno prawda.
A kto to zmienił? Sam sobie? To?
Sam sobie, no sam sobie. Mi stary zawsze mówił od zawsze, nie? Denis 105, 103, jesteś maszyna, nie? Teraz sobie dopiero zdałem sprawę po tych paru latach.
Czy właśnie ten rok będzie przełomowy, uważasz, w karierze?
Ten rok będzie przełomowy, tak. Bo jak się przygotowałem na Pasternaka, to ja robiąc trening motoryczny, bardzo mocno kondycyjny, wytrzymałościowy, to robiłem 2,5 minuty czy 3 ciągłej pracy bez przerwy i czułem się, że mam zajebistą formę. A teraz na przykład już robię po 8 minut, nie? Po 8 minut rundę. Półtorej minuty przerwy lub dwie i kolejne 8 minut, 2 minuty przerwy i kolejne 8 minut, nie? Także ziomek, ja mam taki tlen, ale tak jak teraz wyglądam, to tam byłem niepełnosprawny, nie?
Znaczy akurat z Pastą wyglądałeś dobrze.
Naprawdę ci mówię. Teraz zobaczysz mój styl sam walki, mój tlen i to jak się poruszam, to zupełnie jest inna bajka, nie?
Denis, no właśnie, a miałeś do wyboru normalną walkę, czy i turniej? Czy sam zdecydowałeś o turnieju, czy po prostu dali ci turniej i mówisz, dobra, biorę?
Wiesz co, tam było, zaczynało się od listopada, czy tam od początku grudnia, nie? Miał być pierw turniej, wagi ciężkiej, Omielańczuk, Buła, Labryga i tak dalej. Z tego co dowiedziałem się, że Labryga za bardzo nie chce, Buła coś tam marudzi i tak dalej, no to mówię, dobra, dzwonię do Labrygi i mówię tak, nie wchodź w turniej, ja nie wchodzę, bijemy się na super fight, walka wieczoru. Ja zarobię, ty zarobisz, damy zajebistą walkę, jestem gotowy, możemy się bić MMA, nie? No i tyle, nie? I później nie zrobię tego turnieju i tak dalej. No i co, ja dostałem później inną propozycję w tym turnieju, nie? To mówię, spoko, zgadzam się, nie? Labrygi tam nie miało być. A, dzwoni do mnie jeden z szefów federacji 2 dni temu lub 3, jak byłem na obiedzie, czy na kolacji, nie pamiętam. Załóżmy na obiedzie. Do mnie dzwoni i mówi coś tam o Labrygę, nie? A ja, i coś tam, gadka, że Labryga się bije i się rozłączyłem, mówię, tak sobie myślę, Labryga się bije, ten się bije, ten się bije, mówię, dobra, dzwonię i mówię jeszcze do dziewczyny, mówię, dobra, dzwonię do niej, że ja chcę się bić z Labrygą jako pierwsza walka. Będę świeży, będę mocny i wiem, że jestem w stanie to wygrać, a w finale będzie może być ciężko, mogę być porozbijany i może być ciężko, więc mówię, dobra, dzwonię, nie? Dzwonię, słuchaj, daj mi Labrygę na pierwszą walkę. Nie, Denis, nie o to mi chodziło, on walczy z Pasternakiem, ja tak się tylko ciebie pytałem tylko o coś, o Labrygę, ale no nie o turniej nie wchodzi. A mówię, a okej, dobra. Ale mówię, ale w razie co, pamiętaj, że ja chcę z nim pierwszą walkę. No to on wymyśla.
No i a teraz wyszło jak wyszło, że powiedział, że właśnie ty pierwszy powiedziałeś, że jak będzie on w turnieju, to ty się wycofujesz. Ale rozumiem, że tutaj po tym telefonie wszystko jest wyjaśnione.
Tak, nawet dostał ten, nawet na razie, nawet, siemanko.
Spontan.
Tak, spontan. Jak on ma? Turucki dostał nawet na ucho, że federacja przekazała, że Labryga wali farmazony, że skąd on ma takie w ogóle informacje. No, wymyśla.
Okej, słuchaj, ostatnio był taki <laughs> etap kolejny już raz z twoim udziałem, że gdzie nie wbiłem na neta, na YouTubie Denis Załęcki to, Denis Załęcki tamto.
Kurwa, nie mam Instagrama, nie? No człowiek, oni popierdoleni są ci ludzie, nie?
To tak, ty nie masz Instagrama to raz, a dwa, mówię ci na YouTubie praktycznie te wszystkie komentarzy nagrywały tylko o tobie, wiemy o tej aferze i tak dalej. Słuchaj, trochę się karta odwróciła po ostatnich wydarzeniach.
Tak, dostałem prezent.
Ty wiedziałeś o tym wszystkim, czy dostałeś prezent, czy po prostu spokojnie czekałeś i wiedziałeś, że to się wydarzy?
Dostałem prezent. Ktoś mi doradził, że mam poczekać. Ktoś mi doradził, że mam poczekać. Chciałem od razu wszystko powiedzieć, jak to wyglądało od A do Z, bo to zupełnie zmieni postrzeżenie mnie i tej Magdy. Słuchaj, jest sytuacja. Sytuację teraz podam ci Magdy. Jesteśmy kolegami. Zapoznałeś mnie ze swoim synem i zapoznałeś mnie ze swoją żoną, nie? Pomieszkuję u ciebie, piję z tobą i z twoją żoną i z twoim synem obiady, jem i tak dalej, śniadanie, kolację i tam wszystko, rano się zadajemy. Ty sobie jedziesz do pracy, a ja twoją żonę. Jak się czujesz?
No nie najlepiej.
No, to teraz sobie pomyśl, jak się czuje żona tego gościa. Jak się czuje dziecko.
No może o tym jeszcze nie wiem, bo jest małe, nie? Ale ogólnie no wygląda to bardzo słabo, no.
No tak. No ogólnie to wygląda bardzo słabo, nie? To jest kurwa...
Czyli ty tak naprawdę nie musisz już z niczego się tłumaczyć, bo no wyszło jak wyszło, nie?
Ale wiesz co? Dochodzą do mnie słuchy przez różnych ludzi, że proszę mnie, żebym Magdzie odpuścił. Powiedziałem kilku osobom, co mam, co robiła, jak się szanowała, za jakie pieniądze, co z kim robiła. Wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, jaka to jest, nie?
Kurczę, ale powiem, ale dobra.
Chciała zaistnieć.
Dobra, chciała Denis, ale...
Ja byłem ręką, która jej pomogła w przeszłości. Bardzo jej pomogła, a teraz sobie zepsuła tym, że na pierwszym prime jej nie poszło. Ktoś jej doradził. Ja już wiem, kto jej doradził. Bardzo się zawiodłem, mam nadzieję, że to nie jest prawda, ale ktoś mi powiedział, że to jest 100% prawda. Jeszcze czekam na potwierdzenie dwóch, trzech osób z tego źródła. Jeszcze o dwa, trzy różne tematy. I jeśli to się potwierdzi, przekażę wam takie informacje, że kurwa zmienicie sami zdanie o wszystkim, nie? Co tu się dzieje w tym branży.
Czyli ty po prostu czekasz na bombę.
Czekam, no. Ale już jest ta bomba przygotowana, ale jeszcze czekam na pewne informacje, żeby dołożyć, nie?
A nie masz...
A jak dołożę, to dopiero będziecie mieli free fighty, kurwa.
A ty czułeś po tym wszystkim, że gdzieś tam głowa ci odjeżdża i nie możesz się skupić właśnie na sporcie, na treningach, tylko ciągle tu, ciągle ktoś pewnie do ciebie dzwoni, ciągle ktoś nagrywa o tobie.
Nie.
Nawet ja nagrywałem przecież newsy, ale tam przedstawiłem sprawę dosyć, no tak jak wyglądała, no, że wiesz, tak naprawdę nic tam nie było aż takiego, wiesz o co chodzi, tam nie było nie wiadomo czego, jakichś dyskryminujących ciebie materiałów i w ogóle tam nie było nic aż takiego, po czym można mówić o tobie różne dziwne rzeczy.
No.
No wiemy jak to się skończyło.
Dokładnie, dokładnie.
Teraz faktycznie dostałeś tą kartę na tacy, no i wyszło, że Magda, no, niezbyt gra fajnie.
No niezbyt fajnie grała, nie? Ja dopiero wam pokażę, co to jest mieć asa w rękawie, nie? Dużo osób dużo gada zawsze, ale teraz przygotowany jest materiał z mecenasem, z prawnikiem.
Aż tak.
No, bo ja mógłbym dostać za to, kurwa, później jakieś zarzuty, nie? Niepotrzebne, nie? Za tę sytuację, bo tam jest naprawdę, kurwa, Niekolorowo, nie? Co, niech se żyje, tak chciała zaistnieć, to se tak zaistnieje, Madziulka.
Zobaczymy, <laughs> dobra, daj, zostawmy sprawy obyczajowe, bo tu jest turniej. Taazy, rozumiem, że na pierwszy rzut chciałbyś wylosować i no i jak ty go widzisz?
Na pierwszy ostrzał.
Bo po tym wszystkim, co się wydarzyło w ostatnim roku, no taazy naprawdę up, poszedł do góry.
Tak, 7-8-0 ma, bez przegranej, także wygram, zabieram wszystko, tak naprawdę, nie? I odzyskuję to, co straciłem przez ostatnie moje opierdalanie się.
Ale co, myślisz, że easy z nim pojedynek? W tym jedna runda, wiadomo, nie? I tak dalej, to bez leżenia, bo przecież to jest MMA, ale jak
A spokojnie, on poleży kilka razy na pewno, nie? Poleżymy. Także niech się nie martwi, poprzytulamy się.
Najgroźniejszy przeciwnik dla ciebie w tym momencie?
Wydaje mi się, że najgorszy z tych tutaj turniejowych to wiadomo Tyburski i Wrzosek.
Tak, no to jednak... No, to były, wiadomo, warunki fizyczne, a Wrzosek doświadczenie. A co powiesz o byłym zawodniku UFC, który chodzi w bluzie policja?
Tu też mogę się zdziwić. Wiesz, no jednak gość z UFC, nie? Też w miarę 90 kg waży.
No.
No kurwa, ma czym przypierdolić, nie? Kręci się dobrze, no ale nie jest w stanie mnie skręcić w 15 sekund, nie?
Zobaczymy, słuchaj, a ty jesteś gotowy kondycyjnie na trzy pojedynki? Bo to jednak zupełnie inne przełożenie jest, nie?
Jestem bardzo mocno przygotowany. Dlatego chcę Taziego na pierwszą.
Czy to będzie, mówisz tak jak powiedziałeś, najlepsza wersja Denisa, czy jednak...
Nie, ta z Kubiszynem nawet nie ma podjazdu do tej, co jest teraz. Naprawdę nie ma podjazdu.
Kurde, no to powiem wam szczerze, jestem bardzo ciekaw, jak Denis się zaprezentuje. Oczywiście udział w turnieju raczej jest pewny, bo tam wiadomo, te procenty się rozkładają. Dzisiaj się nawet za bardzo nie musiałeś odpalać i starać, żeby być w tym turnieju.
Tak.
<laughs> No. Ostatnie pytanie już, Denis, i cię puszczam. Czy w tym roku zobaczymy cię na Gromdzie? To w ogóle jest możliwe? Tak szczerze.
Powiem tak. Nie Grabowski zdecyduje sam. Wygram turniej, pokażę, jak się napierdalam, to myślę, że nie będę musiał, bo ja oczywiście nie pójdę na jakiś turniej do Gromdy, bo mi się nie chce.
A, no właśnie, ekstra fight chcesz.
Extra fight jedynie tylko i wyłącznie z Kubiszynem, rewanż z High League'a. O, praktycznie to był remis, więc teraz wygram turniej, więc to będzie jako turniej, prawie jak Gromda, to idę kurwa ten, do Kubiszyna. Jeśli oczywiście Grabowski by nie chciał, niech się odzywa. Przez kolegów mamy wspólnych znajomych, kontakt niech się odzywa, proponuję sumę i lecę z będą.
To czeka cię pracowity rok. <laughs>
Pierwsze może kurwa rundki Gromda zrobi, nie? Mojej i mojej Kubiszyna.
No ale kurczę, wątpię, żeby się zgodzili na ten od razu pojedynek z Kubiszynem.
Jakiś... Czemu?
Wiesz, bo to zawsze jest mówione, no że jednak trzeba...
Ale Grabowski mówi tak, on ma wyjebane, super fight.
No może i
Super fight. To nie robi, nie? Przecież ściągają kurwa z zagraniców też na super fighty, nie?
ściągają.
No to...
Ale no nie z Kubiszynem, nie?
Ale Balboa miał.
No tak.
A dlaczego gość z zagranicy mógł z Balboą, a ja nie?
Z Balboą tak, ale...
No, ale ja myślę, że Grabowski rządzi. Grabowski rozdaje karty, a to zawodnicy mają kurwa... O pas? Ale to nie, ja myślę nie.
Nie, bo Diego ma pas, nie?
Ja z Kubiszynem nie chcę o pas, ja chcę z nim o super fight, po prostu walka.
Słuchajcie, co by nie było, Denisa czeka pracowity rok. Zobaczymy przede wszystkim, jak wypadnie w turnieju. Myślę, że naprawdę wiele osób będzie to śledziło, a trzeba przyznać, że rozkład jazdy tego turnieju wcale nie jest taki łatwy.
No nie jest łatwo, jest co robić.
Bardzo dzięki.
Dzięki bardzo.